28 października. Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy wkraczają w głąb Rosji. Żołnierze Sił Zbrojnych Ukrainy potwierdzili, że wkroczyli na terytorium obwodu kurskiego Federacji Rosyjskiej. Poinformował o tym Amerykański Instytut Studiów nad Wojną, ISW. Między innymi w dzisiejszym, codziennym raporcie na temat sytuacji na frontach Ukrainy i Rosji. Autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i zespół ekspertów wojskowych DeepState, który również stosunkowo aktualizuje swoją mapę, od ponad tygodnia nie odnotowuje zmian na linii frontu w obwodzie kurskim. Ale wczoraj prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski spotkał się z naczelnym dowódcą Sił Zbrojnych Ukrainy Oleksandrem Syrskim i ministrem obrony Rustemem Umierowem. Według niego słuchał raportów o sytuacji na froncie, operacji w obwodzie kurskim i kontraktach na krajową produkcję broni. Głowa państwa podziękował za ten tydzień kilku brygadom bojowym, które równie dobrze pokazały się w różnych kierunkach dla dobra Ukrainy, między innymi w Kurszczynie. Dlatego w Kurszczynie nadal jest sukces. Wiropłat Mi-28 z załogą rozbił się na Krymie. Rosyjscy okupanci stracili, prawdopodobnie z przyczyn pozamilitarnych, śmigłowiec szturmowy Mi-28 Night Hunter. Dwóch członków jego załogi zginęło. Anonimowy bloger i ukraiński patriota z okupowanego Doniecka poinformował o tym dzisiaj, odnosząc się do rosyjsko-faszystowskiego korpusu wojennego na swojej stronie Necromancer w sieci społecznościowej X. Samo wydarzenie miało miejsce wczoraj. Według śledczych helikopter spadł do morza w pobliżu Półwyspu Kerczeńskiego. Ustalono jego lokalizację na dnie. Znaleziono ciało jednego martwego pilota, statki ratownicze nadal szukają drugiego. Poszukiwania lotnicze zostały już odwołane. Wojska Ukrainy zniszczyły dwie samobieżne instalacje artyleryjskie Pion na tyłach okupantów. Bojownicy sił obronnych na tyłach wroga w pobliżu miasta Gorłówka w obwodzie donieckim, okupowanym od 14 lat, natychmiast zniszczyli dwie samobieżne instalacje artyleryjskie 2C7 Pion rosyjskich najeźdźców. Stanisław Buniatow, bloger i wojownik osobnego batalionu szturmowego 5. Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy, opowiadał o tym na swoim kanale Telegramu Goworiat Sniper. W rejonie Gorłówki chłopcom udało się dotrzeć do dwóch wrogich pionów, które przemieszczały się na pozycje bojowe. Mimo to mamy coś dobrego na takie uderzenia. Później służba prasowa 100 Oddzielnej Brygady Zmechanizowanej Armii Ukraińskiej podała szczegóły na swoim kanale Telegram.
Natychmiast dwa działa samobieżne 2C7 Pion o dużej mocy zostały zniszczone przez myśliwce Batalionu Systemów Bezzałogowych Brygady Woron 100. Warto zauważyć, że wydarzyło się to na głębokich tyłach wroga, 25 km od linii frontu w pobliżu ukraińskiego miasta Horłówka, okupowanego przez wojska rosyjskie. Sprzęt został zniszczony przez zrzuty snajperskie, skumulowane granaty przeciwpancerne z drona bombowca. Rozpoznanie powietrzne połączonej Brygady Szturmowej Policji Państwowej LIUT przeprowadziło korektę strajku. Opublikowane wideo zostało zmontowane na podstawie materiałów zarejestrowanych zarówno przez bombowce, jak i kontrolny UAV. Wyraźnie widać, że po bezpośrednich trafieniach obie znajdujące się obok siebie piwonie mocno się palą i dymią. USA wystrzelą zakłócacz chińskich i rosyjskich satelitów. USA przygotowały i w 2025 roku wystrzelą teraz potężny system przeciwko chińskim i rosyjskim satelitom kosmicznym. O tym informuje Bloomberg. System firmy L3 Harris Technologies Inc., znany jako Meadowlands, to lekka, mobilna wersja systemu komunikacji przeciwnej, który został uznany za operacyjny już w 2020 roku. Jednak nowy model może mieć zaktualizowane oprogramowanie i być w stanie zagłuszyć więcej częstotliwości. Pierwotnie premiera Meadowlands miała nastąpić w październiku 2022 roku, ale została przełożona z powodu nieznanych problemów technicznych. Jednakże wszystkie testy walidacyjne na poziomie systemu zostały już zakończone i system będzie mógł zostać uruchomiony w przyszłym roku. System Meadowlands zostanie znacząco ulepszony pod względem wydajności technicznej oraz uproszczonej logistyki wdrażania i wsparcia. L3 Harris zakończył obecnie testy weryfikacyjne i program jest gotowy do wdrożenia na początku przyszłego roku, stwierdził L3 Harris w oświadczeniu. Jak informował w maju Reuters, amerykańskie dowództwo kosmiczne nie wyklucza, że wystrzelony przez Rosję satelita jest bronią zdolną do atakowania innych satelitów na niskiej orbicie okołoziemskiej. Zaobserwowaliśmy nominalną aktywność i oceniamy, że jest to prawdopodobnie broń przeciwkosmiczna, prawdopodobnie zdolna do atakowania innych satelitów na niskiej orbicie okołoziemskiej, powiedział rzecznik dowództwa kosmicznego USA. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.